Volvo S60, 2006 rok, 2,5, benzynka, 210 koni.
Może się wydawać, że to jest zwykłe auto, ale no posłuchajcie tego.
Chyba największym plusem jest to, że jest w automacie. Ja nigdy wcześniej nie jeździłem automatem i nie byłem jakimś turbofanem, ale od kiedy jest ta automatyczna skrzynia, to nie wyobrażam sobie wrócić do manuala. Super wielkim fanem motoryzacji, raczej traktuję to jako środek transportu niż wielką pasję. Trochę blacharsko, rzeczy, mankamentów mamy. Pierwotnie ten samochód kupiłem na pół z byłą dziewczyną. I to, co widać z zewnątrz, po części jest, powiedzmy, jej sprawką. Parę przykrych spotkań z słupkami parkingowymi czy innymi dziwnymi ścianami. Ale od kiedy rozstaliśmy się i nie jeździ już tym samochodem, to stan blacharski tego samochodu już się nie pogarsza, także chyba to była przyczyna. Ja sam jeszcze nic nie zarysowałem.
Czyli
Nie boję się wychodzenia do walk, po to to robię, po to każdego dnia daję się 100% i nie mam sobie nic do zarzucenia, jeżeli chodzi o pracę, którą wykonuję, żeby potem się bać. Zawsze jest jakaś niepewność, nutka stresu, z tym to jest związane, taki to jest sport. Ale też wychodzę z założenia, że w życiu spotkają mnie dużo gorsze rzeczy niż wyjście do walki, także tutaj o strach się raczej nie obawiam.